W Stanach by powiedzieli it's a blessing, nie? To ja jestem bardzo inny, bardzo unikalny.
Pierwszym moim takim polskim hip-hopowym idolem był Peja.
Super ludzie, mają klub, ogólnie robią disco polo i chcieli zrobić rap. No, przyjechały mikrofony karaoke.
Każdy jest takim, wiesz, pseudoznawcą. To, co robimy, to jest wszystko kwestią gustu, nie?
Nie chcę być nieskromny, ale tak, słowa krytyki zdarzają się wyjątkowo rzadko.
Jeżeli nawija tylko o byciu pimpem i o łańcuchach, no to może troszeczkę chill, przystopuj. Ty mieszkasz w Polsce, ty jesz bigos, a nie jesteś czarnoskórym raperem.
Moje dziecko uwielbia moją muzykę i mój głos. I umówmy się, że to nie jest muzyka dla dzieci mimo wszystko.
Ja z operą przez lata byłem związany łódzką, z Teatrem Wielkim w Łodzi. Głównie w charakterze statysty. Nabucco, Aida, Carmen. Potem przez rok studiowałem na Akademii Muzycznej i śpiewałem arię.
Kandydowałbym na prezydenta i udałoby mi się wygrać. To bym zmienił w ciągu jednego dnia kurort na księstwo autonomiczne.
To byli nadludzie, tak? I się to okazali, że to są, wiesz, połowa z nich to są zwykłe leszcze.
Pierwszy raz i chyba jedyny raz w życiu obrzucono nas jajkami. Mówię ci serio, jak jajko ląduje ci na t-shircie i czujesz, jak to się tak delikatnie rozlewa i tak wiesz, ciepło.
Jestem tego świadomy, że to było dobre i nie wstydzę się niczego, co zrobiłem.
A ja to się boję, bo ta główka, wiesz, lata, coś, odklepać, przewinąć, na przykład nie przewinę. Nie ma opcji. Próbowałem, nawet mi Ewelina, menedżerka moja, maseczkę przyniosła taką, wiesz, nie da rady, nie przewinę, nie?
Byłby też zburzony ratusz, postawiłbym tam pałac, byłaby fosa i miałbym swój tron. Tak to widzę. Tak mi się to śni. <laughs>
Rap po godzinach. Pomorska TV. Włącz pasję, włącz Pomorze.